Cześć, tu Marek i rośliny. Dzisiaj są urodziny mojej mamy, a ja niestety nie mogłem pojechać do rodziców, dlatego jest mi trochę smutno. A jak jest mi smutno, to lubię popatrzeć na ładne kwiatki, dlatego wybrałem się do OBI, żeby trochę ukoić moje serduszko, no i pokazać wam, co ciekawego mają w ofercie po majówce, bo już niedługo zimna Zośka i będzie można wszystko wystawiać na dwór. A naprawdę jest co wystawiać. Powiem wam, że mnóstwo roślin jest na stanie takich tarasowych właśnie. Mnóstwo palm, naprawdę zachwycające piękności. Aż żałuję, że nie mam tarasu. Zapraszam was na odcinek. Dzisiaj dosyć mocno wieje, a ja tego nie przemyślałem i ubrałem się dosyć cienko, bo krótkie spodenki, koszulka i na tym wietrze trochę zmarzłem. Ale te rośliny, które tutaj stoją, raczej się tego wiatru i takiej temperatury nie obawiają. Z przodu kordyliny, z tyłu oleandry, przepięknie kwitnące, różne. Szkoda, że nie mają pełnych kwiatów, bo te są jeszcze bardziej szlachetne. Ale no zawsze tutaj taka oliwka będzie obwieszona owocami. A tu spójrzcie, jakiej wielkości sagowiec. Matko, taki sagowiec to jest już marzenie. Naprawdę, to już trzeba mieć dużo miejsca, no i trochę pieniędzy, żeby takiego kupić, bo <laughs> kosztuje sporo kasy. Ale efekt robi niesamowity. Tylko trzeba dbać, żeby takiej drogiej, pięknej rośliny nie utłuc. Poza tym są też takie ładne oliwki i fikusy dębolistne, naprawdę wielkie. Ale nie wiem, ile kosztowały, bo były zbyt głęboko. Tu za drzwiami taka typowa ekspozycja, jak zwykle, trochę roślin w jakichś słoikach i innych naczyniach. No tutaj są raczej takie droższe te kompozycje. Nadal są te ładne palmy, zarówno likuala, jak i tamta srebrna. Naprawdę fajne, no ale poza tym nic ciekawego. Natomiast tutaj, zobaczcie, szorstkowce i te szorstkowce są w różnych rozmiarach. To są takie baby. Ja bym chyba takiego małego nie kupił, bo to jest dosyć drogo jak na taką małą sadzonkę, a one nie rosną aż tak szybko. Ale z drugiej strony no duże kosztują sporo więcej. Są też takie bonsaje, również w różnych rozmiarach te fikusy, bo spójrzcie, tutaj są większe, a pod spodem są jeszcze większe, a poza tym są też takie fikusy, więc można sobie wybrać odpowiedni dla siebie rozmiar. A jak ktoś lubi duże rośliny, to tutaj cudowne sagowce, ogromne, no kasy kupa, ale spójrzcie, jakie cudeńko.
Cudo. Naprawdę wspaniałe. A tutaj jest drugi. On stoi wyżej, żeby nie było, że aż taki wielki, ale jest nadal duży. Tutaj takie zabiedzone trochę palmy, ale w tej chwili przenieśliśmy się już do lasu palmowego, gdzie naprawdę jest mnóstwo ogromnych palm i wcale nie są aż tak drogie, jak myślałem. Oczywiście jak ktoś się nie orientuje w cenach palm, to ta cena może się wydawać strasznie wysoka, ale biorąc pod uwagę to, ile lat taka palma rośnie i to, jakie są ceny w internecie, jak chce się kupić taką palmę na jakiejś stronie internetowej, która sprzedaje palmy, to tutaj naprawdę ceny są super. No i dodatkowo roślina jest już na miejscu i można sobie wybrać tą, którą się chce. Ja bym sobie wybrał, naprawdę. Strelicje też piękne, ale te palmy, no po prostu bajka. Można się poczuć jak nad Morzem Śródziemnym. Cudo. Naprawdę jestem zachwycony, przepiękne. I takie duże pnie, bo wiecie, te liście to tam pal licho, liczy się to, jakiej długości czy też wysokości jest pień, bo to świadczy o wieku palmy. No i wiadomo, im wyższa palma, im dłuższy pień, tym cena wyższa. Też oczywiście nie wszystkie palmy rosną tak samo duże i tak samo szybko, dlatego takie karłatki to, no jak sama nazwa wskazuje, są karłowate w porównaniu do innych roślin sobie pokrewnych. Tutaj jest za to taka ładna kencja, a tu palmy koralowe, takie już bardziej typowo domowe, nie tylko na taras, i Dieffenbachie, ale tam dalej będą takie piękne Dieffenbachie, to w ogóle nie wiem czemu tutaj, może żeby nie zmarzła ta roślina. Ale powiem wam, że no kilka roślin mnie zaskoczyło pozytywnie bardzo. Spójrzcie tutaj, jakie kwiatuszki. Cudeńko. Bardzo urocze. Ale wracając, kilka roślin mnie naprawdę pozytywnie zaskoczyło i była tam wśród nich Dieffenbachia, czego naprawdę się nie spodziewałem, ale ten kolor liści i ten wzór na żywo naprawdę przepięknie wyglądał. Mam nadzieję, że w filmie będzie to również fajnie wyglądało i odczujecie to tak jak ja. No zobaczymy, jak dojdziemy do tego momentu, bo nie sprawdzałem na podglądzie jeszcze. A tutaj szorstkowiec w wersji trochę większej. Dla odważniejszych albo majętniejszych, no nie wiem, albo po prostu dla tych, którzy już nie mogą czekać. Ja bym nie czekał, jakbym nie musiał, absolutnie, bo <laughs> można się od razu cieszyć. Tutaj są daktylowce za 23 zł. Jak coś, to możecie też posadzić sobie pestki z daktyli i również się doczekacie takiego daktylowca, wcale nie aż tak długo.
No tutaj są już większe. W nich niestety te sztywne bardzo liście mnie trochę zniechęcają, bo jest to takie aż trochę nieprzyjemne jak pandan, chociaż pandany kocham. Tutaj są tajki, jakby ktoś nie kupił w Biedronce i chciał, no to można kupić drożej znacznie, ale są. No i są ładnie wybarwione, trzeba przyznać, że nie ma takich biednych bardzo, jak w Biedronce się zdarzały. No i wiadomo, że jak klimaty śródziemnomorskie, to muszą być cytrusy. Jak widać, tutaj jest ich dużo, chociaż niektóre wyglądają dosyć kiepsko. Myślę, że to przez ten majowy weekend. Jednak może były niepodlane albo przelane i no niektóre dokonały żywota. Ale większość ma się dobrze i ma dużo owoców. A my idziemy dalej. Tutaj jeszcze większe bonsaje. I są też takie mniejsze, tyle że w brązowych doniczkach, a nie w tych białych jak tam na wejściu. Jest taka fontanna, a poza tym całe morze Strelicji Nikolai. Trochę mniejszych niż tamte przy wejściu, ale nadal okazałych. No jest taki fikusik. A tutaj filodendrony i begonie, i alokazje, i anturia, i znowu filodendrony tam na dole. Całkiem taka ciekawa mieszanka. Chyba te anturia mi się najbardziej podobają, chociaż te alokazje też wyglądają całkiem ładnie. A te filodendrony jakieś takie nic szczególnego. <laughs> Jakoś nie wiem. Tutaj Aeschynanthus. No i tak w zasadzie idziemy dalej zobaczyć, co jest, bo może coś ciekawego się znajdzie. Ten Philodendron pedatum to już tutaj chyba dostaje wynagrodzenie normalnie za pracę, bo wydaje mi się, że to jest cały czas ten sam. Ale piękne są te filodendrony. Kurczę, chyba sobie go kupię w końcu. Naprawdę bardzo ładnie wygląda. Ten srebrzysty liść. A tabapoense to w ogóle jest. No i też była tam taka monstera. Dobra, idziemy dalej. Tutaj jest marantowate i takie sagowce. Większe, mniejsze. Oczywiście areki wszędzie. No i tu jest jeszcze większy taki szorstkowiec. No, wygląda dosyć okazale. Idziemy dalej. Tutaj Ring of Fire, cała paletka. No, bez jednego, ale i tak spory wybór. Teraz te ceny już są naprawdę niskie. Monsterki, małpki z wariegacją. O, proszę bardzo.
Ja dzisiaj odkryłem, że moje wyschły, w sensie, że wyschła woda w kubeczku, w którym je ukorzeniałem i <laughs> zostały mi ogryzki. No po prostu masakra. Gdzieś tak przegapiłem to trochę. Alokazja, Cuprea. Totalnie przegapiłem jakoś te monstery, nie wiem dlaczego. Tutaj banan. I to jest ten Basio. Nie wiem dlaczego on tutaj jest też taki, w sensie... W sumie tego lubię bardzo. Ten jest naprawdę fajny. Uważam, że jest fajniejszy niż ten taki typowy nakrapiany, bo lepiej mi rósł. Jak go tak zacząłem pędzić właśnie tak na początku maja, to miałem latem ogromne banany na balkonie, tylko trzeba naprawdę dużo wody i dużo nawozu. No rzeczywiście, to mniej więcej tak wypada i te, które ja kupiłem, nie były takie ładne, tylko były na przecenie totalnie po 2 złote czy coś kiedyś dawno temu. I były przelane, a wyrosły piękne. Tylko one nie są takie jak te tutaj, nie mają tych brązowych plamek. A tutaj jakie ładne listki. Taki nietypowy całkiem ma kształt, bo wygląda trochę może jak róża chińska liście, tylko że żółte i nakrapiane. No i dubie cały czas są <laughs> dostępne. A tutaj taki frydziu, bez wariegacji oczywiście, ale ładny. Całkiem okazały, naprawdę trzeba przyznać, że okazałe te alokazje. Tutaj są strelicje, tylko że te Regine, czyli te pomarańczowe, dracenki, yuki, a tutaj <laughs> jakie fajne syngonium. No całkiem też ładne wybarwienie. Powiem wam, że w trakcie nagrywania dowiedziałem się, że w magazynie czeka 14 wózków z roślinami do rozpakowania, które będą rozpakowane no pewnie dzisiaj. O, jeszcze ten banan. Widzicie, ten ma takie szersze i kolorowe liście, a na tamte basio mają dłuższe i zielone. Ale też są bardzo fajne. No i te 14 palet, znaczy 14 wózków, które mają do rozpakowania, będą rozpakowane prawdopodobnie dzisiaj. No ale ja nie będę czekał przecież tam w sklepie, aż się za to wezmą, bo to potrwa na pewno dosyć długo. Dlatego stwierdziłem, że nagrywam to, co jest i najwyżej wrócę. Tutaj mijamy draceny i zaraz znajdziemy się koło tych Dieffenbachii. Zobaczcie, jakie piękne. No niby takie zwykłe, a jednak kontrast jest dużo większy niż u tej standardowej. Nie wiem, o co tutaj chodzi, ale naprawdę, o, zobaczcie, te liście są takie zielone albo takie bardziej ciemnożółte. No wygląda to inaczej niż normalnie Dieffenbachia. Nie wiem, jaka to jest może odmiana, Ale bardzo ciekawa i bardzo mi się spodobała. No niestety te Dieffenbachie są strasznie trujące, dlatego nie wiem, czy bym chciał. To znaczy może bym chciał, ale no może się trochę boję, chociaż miałem Dieffenbachię, to znaczy cały czas ją mam. W ogóle powiem wam, że Dieffenbachia została kijem. W sensie straciła korzenie i liście, został sam pień. I ja ten pień wsadziłem do wody i on się ukorzenia. Już ma korzenie, stoi w tej wodzie już ze 2 miesiące. I myślę, że będzie dobrze, chociaż trochę gnił od dołu, ale obciąłem i jest w porządku. Także chyba trafi znowu do ziemi i będziemy czekać na liście. Ale wariegacja na tej szeflerze, wow! Bardzo, bardzo, bardzo biała. Znaczy taka kremowa, ale pięknie wygląda. A tutaj Scilla. Ja to kiedyś miałem. Dostałem to kiedyś, ale nie pożyło mi to zbyt długo razem z sukulentami, które dostałem, w sensie dostałem ją razem z sukulentami i no nie wiem, jakoś nie przekonałem się. Ta tutaj wygląda dużo ciekawiej, jest też większa. Może dzięki temu też bardziej żywotna. Chociaż muszę sprawdzić, bo wiem, że jakaś taka roślina mi została, ale nie pamiętam. <laughs> Tutaj mamy anturia i jest cały czas to duże anturium. I ono ma kwiat. Piękne, naprawdę te liście wyglądają spektakularnie. Uwielbiam. I maranty. Dawno nie widziałem marant. Jakoś tak mi się wydaje, że wcześniej było ich dużo, potem przestali je przywozić. Ciekawe te szeflery, muszę przyznać. I te maranty różnokolorowe, widzicie, tutaj są różne odmiany. Jest też ta z wariegacją. No bardzo fajnie i kwitną. Te bardziej standardowe również można kupić. A tutaj zamiokulkasy w tej wersji Zenzi, tej mniejszej, takiej bardziej kompaktowej. No i całkiem ładne, duże liście alokazji. Alokazji sporo przywieźli. Zobaczcie, tutaj kolejne, no naprawdę okazałe całkiem rośliny po dużo liści, a nie po dwa listki czy trzy jakieś zabiedzone. Całkiem fajnie. No wiadomo, alokazje to są magnesy na przędziorki, ale co zrobić, nie? Niektórzy je nadal kochają, jakoś mi przeszła mania na alokazję w dużej mierze, ale nadal doceniam ich piękno. A tutaj mamy kwitnące Anturia typlaumani. Naprawdę bardzo fajnie wyglądają i są dwa kwitnące. Może zapylać. Tutaj filodendrony i fikusy.
I skrzydło kwiaty. I jeszcze więcej fikusów. A nad tym wszystkim jeszcze palmy. No po prostu jak w raju. Cudownie to wygląda. W ogóle jakie ładne światło mi się dzisiaj trafiło przez to, że poszedłem wcześniej. No i poza tym jest już takie prawie lato. To światło było całkiem przyjemne. Bardzo ładne begonie. Te kropeczki mi się podobają zawsze. Młode listki takie rdzawe, fajnie wyglądają. No i jeszcze więcej alokazji, kuprei, i bromelie, i syngonia, i bluszczyki. Dla każdego coś miłego. Tutaj Ring of Fire w wersji XXL. Epipremna, tutaj kolejna strelicja, jeszcze Tenante i draceny, i znowu filodendrony, i rafidofora, i aglaonemy. I to jest sklep przed dostawą, słuchajcie, więc ja sobie nawet nie wyobrażam, co to będzie, jak przyjdzie ta dostawa. W sensie, jak ją wniosą na sklep. Tutaj jeszcze większa tajka. Skoro jest tak dużo tych paczek, to znaczy tych wózków, to naprawdę będzie oblężenie sklepu. Aż żałuję, no ale niestety miałem już dzisiaj plany na później, muszę ten odcinek zmontować, a później jeszcze idę na jogę i jest Eurowizja, więc wiecie, no priorytety. <laughs> Nie no, żartuję, ale myślę, że wrócę po prostu zobaczyć, co nowego doszło. Jak będzie coś fajnego, to pokażę wam. Poza tym muszę jeszcze kupić nawóz, bo zapomniałem go wziąć ze sklepu, miałem go kupić i to była też jedna z przyczyn, dla których miałem się udać do sklepu, a tak wyszło, że wyszedłem tylko ze sobą, nic nie kupiłem, nawet nawozu. O, jest żółwik i tutaj jeszcze więcej tych marant. Naprawdę bardzo ładnie to wszystko wygląda, jeszcze w tym świetle to wszystko jest takie soczyste. No i alokazje, nie wiem czy zauważyliście Jacqueline, ale jest ich dużo, tylko wcześniej gadałem o bananach, jak byliśmy koło nich. Tutaj jeszcze inne aglaonemy i zielistki, te green orange i bromelie. Naprawdę cudownie. Te chyba też tutaj cały czas pracują. Te większe rośliny, niektóre chyba muszą długo czekać, żeby ktoś je pokochał. Ale piękny liść. Zobaczcie, jaki długi. Jaki długi. Szok. To jest trochę inny kształt niż to, co ja mam. Naprawdę jest inny, bo jest dużo bardziej podłużne to anturium.
No i kroton taki żółty, żółty i czarne anturia, a tutaj za to miedziany filodendron i rosnące araukarie. Widzicie te młode przyrosty, jakie piękne? Super. No widać, że im tutaj dobrze mają jasno, nie jest jakoś tak chyba jeszcze gorąco, więc dla nich całkiem przyjemnie. Tutaj inne Dieffenbachie i fikusy, zielistki się tam przewijają wszędzie, jakieś oblężenie małe, duże. Półka śmierci prawie pusta, słuchajcie, ale jest na niej eukaliptus, tylko że <laughs> jak widać on po prostu dogorywa. Te już uschły całkiem. Jeden jeszcze jest trochę żywy, ale ja nie wiem, nie słyszałem, żeby się komuś dobrze w domu sprawdzał eukaliptus. Jeżeli macie doświadczenie z eukaliptusem, to napiszcie, bo wiem, że wiele osób o nim marzy, ale ze względu na to, że są problemy z uprawianiem go we wnętrzach, no to albo im nie wychodzi, albo w ogóle sobie odpuszczają. Na sukulentach cały czas piękne rośliny, też super oświetlone i tak jak zwykle to jest dla mnie taka martwa strefa, że tutaj się nic nie dzieje, żadnych przyrostów, żadnych prawie kwiatów, niczego. To teraz przez te opuncje rosnące, przez jakieś kwiatki na tych kaktusach wygląda to dużo bardziej interesująco i dużo przyjemniej. Jak widać, jednak sporo z tych roślin poszło, bo słyszałem, że ta dostawa, która przyszła do OBI, była naprawdę interesująca dla osób, które siedzą w tych właśnie kaktusach, sukulentach i dlatego pewnie sporo z nich zeszło. Tutaj kordylina, która jest już naprawdę no, drzewiasta, <laughs> może palmowata, z pieńkiem. Pięknie wygląda, jest już taka duża i też już trochę stoi, niech ją ktoś weźmie. Tu jeszcze druga strona tych sukulentokaktusów. No naprawdę piękne kolory, super to wygląda. Bardzo ładnie poprzebarwiane, różowawe. A ta kula? <laughs> Naprawdę interesujące rośliny. Jak będę miał kiedyś inne warunki w domu, w sensie inny dom, to na pewno kilka z takich roślin sobie sprawię, bo są no, fajne, proste w obsłudze w miarę, nie wymagają aż tak dużo uwagi, a cieszą. Zobaczcie, jakie piękne przyrosty na tych opuncjach. Super wyglądają. No i sansy oczywiście. A poza tym powiem wam, że ktoś się chyba włamywał do witrynki z roślinami kolekcjonerskimi, bo jest zbita, a w środku jest pusto. Teraz jeszcze maluszki, których jest trochę, ale tak typowo nic szczególnego nie zauważyłem. I alokazje, i wszystko inne jest.
Poza tym jeszcze trochę anturiów. No a tutaj widać kilka wózków. W ogóle zobaczcie te oliwki stojące przy basenie. Kilka wózków stoi, reszta na magazynie, więc naprawdę będzie duża dostawa i zastanawiam się, czy iść jeszcze raz. Napiszcie mi w komentarzu, czy mam jeszcze raz pójść, czy nie, czy to już jest przegina. O, a tu jakie kufliki przepiękne, uwielbiam je, po prostu bajka. Wyglądają kosmicznie, jak taka szczotka do czyszczenia butelek. No i bugenwille, oczywiście nieodzowny też element śródziemnomorskiego klimatu i w ogóle ogrodów. Piękne hortensje w różnych kolorach i azalie. No już tak dla mojej mamy teraz jeszcze na zakończenie chciałem jej złożyć życzenia wszystkiego dobrego. Oczywiście rozmawialiśmy na FaceTime, ale wiecie, też ogląda, więc może jeszcze usłyszy. Nie mogłem być na żywo, to chociaż może tutaj. W ogóle powiem wam, że moja babcia już ma kilka sezonów te bugenwille i trzyma jej się naprawdę dobrze. Kwitła w zeszłym roku całe lato. Stoi w takim miejscu, które nie jest totalnie nasłonecznione, w sensie nie jest przez cały dzień w ostrym słońcu, ale jednak jest w jasnym miejscu i tam jej pasuje. Wcześniej była bardziej na słońcu i trochę w bardziej wietrznym miejscu i tam było dużo gorzej. Tutaj jeszcze widok na ogród, którego nie nagrałem. Jeżeli byście chcieli, żebym nagrał też rośliny ogrodowe, to dajcie znać w komentarzach. Bardzo dziękuję patronom za wspieranie kanału, dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.